Hej, witajcie w Frozen State, gdzie jesteśmy w syberyjskim miasteczku. Dość nietypowo, bo od góry tak jakby dzisiaj będziemy sobie grać. Jest to studio Snow Ark bodajże, jakieś małe niezależne studio. Nie zdziwię się, jeżeli to będzie jakieś rosyjskie bądź ukraińskie. Tak jakoś akurat trafiam. Fabuła jest taka, że jesteśmy w jakimś syberyjskim mieście i były tutaj eksperymenty robione przez naukowców. No i jakiś pasożyt im się wymknął spod kontroli. Czemu tego nie mogę wziąć? Wow. Wymknął się spod kontroli, zaczął atakować ludzi i ci ludzie zaczęli się zmieniać, mutować i tak dalej, więc będzie taki klimat horror, jeżeli tak można powiedzieć. Nie zabraknie też survivalu, jest bardzo zimno, więc wydaje mi się, że będzie nawet fajnie. Na razie chodzimy naszą postacią. Mieliśmy na początku do wyboru postacie 3. Była to kobieta, jakiś młody facet i starszy facet. Można spać, oczywiście jest taka opcja. Trzeba leżeć na tym... Wow, mogę to wziąć? Nie wiem, ale mogę sobie zmieniać tak jakby perspektywę. Jest to fajne. Mamy też, oczywiście tutaj są wszystkie te, ja tego nie czytam, bo nie wiem. Rozpaliłem sobie właśnie ogień. To trzeba przytrzymywać i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to jeszcze jest dla mnie takim małym problemem, bo dopiero co niedawno zacząłem w to grać. Take. Ok. Nie wiem, czy jest jakiś sposób szybszy na to, a mogłem wziąć wszystko. O właśnie, cały czas teraz tak będę klikał, jak chcę z tego wyjść. Muszę to zrobić jakoś inaczej. Nie wiem, czy tu jest jakaś główna fabuła. Pewnie przetrwać to jest nasz główny cel. Żebyśmy przetrwali w tym syberyjskim mieście. Jest też właśnie chowanie się, więc będziemy mieli coś w stylu Penumbry, czy też... Nie pamiętam, jak to się teraz nazywało, ale też coś było takie właśnie chowanie się.
No i właśnie nic nie mamy tutaj w tym miejscu. Tu mamy kolejne naboje. Metalowe plate. Nie wiem, czy to potrzebujemy. Nie wiem, czy mamy coś takiego jak udźwig, czy coś takiego mamy tutaj. Jest nasz inwentory. Zobaczmy w ogóle, jak to wygląda. Można budować skille. Możemy sobie dodawać skille, tylko nie wiem, na razie nie teraz. Mapa jest taka na razie. Manual, intro, crafting i tak dalej, i tak dalej. Jest nawet taki fajny styl. Ach, już mnie to denerwuje. Nie wiem, jak mam to robić. Tutaj mamy coś takiego. Dobra, weź wszystko. No i właśnie, jak ja mam się teraz tego pozbyć? Przeszukaj to. Deska, stara książka, tofi. Wszystko się przyda, najwyżej później będę po prostu wyrzucał, co mi jest niepotrzebne. Loket. O! Możemy zamykać dom. Mamy coś w typu latarka, więc będziemy pewnie szukać takich postaci. Znaczy szukać postaci, wyszukiwać naszych wrogów. Może tak nie będziemy szukać. Mogę nawet śnieg odgarnąć. A nie, on to pije. Chyba. A nie, to po prostu zbiera. Nic pod nim nie ma. Fajnie, że ślady się pokazują. Wygląda to trochę jakby, nie wiem, jakby się zacinało, ale to jest dziwne, bo ja mam full FPS. Może to jest po prostu taka optymalizacja, bo to jest jakiś tam... Early Access to chyba nie jest, bo to jest 2014 gra, więc nie sądzę. Mamy pustą puszkę. Nie wiem, czy potrzebujemy jakiejś pustej puszki. Wejdziesz tu? Do you want? Tak, czemu nie? Aha, i co teraz O! Czyli co? Scrap, no dobra. Ewidentnie jest coś tutaj do tego. Mogę zaskoczyć? Dobra, nic mi się nie stało chyba. Co tu mamy? Deski jakieś. Wszystko możemy brać. Nie wiem, czy ta mapa jest jakaś odległa, czy mamy jakoś... Przepraszam was za to. Ups, jest mi zimno. Czyli musimy jakby rozpalić ogień i tak dalej. Nie wiem, czy to jest dobre, czy tutaj są fale jakieś. O ja, one są zamknięte. Otwórzmy je.
Pinlock. 1, 2, 3. A. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ktoś sobie chciał zrobić z nas jaja. O, bo wiecie co, będę sobie szedł dalej, może do drugiej chaty sobie wejdę. To też sobie mogę wziąć jakieś kije. A nie, to są te zimowe jagody jakieś. Zbieram sobie, zbieram, dobra. Skocz, przeskoczysz to? Nie bardzo, nie? Więc tak, mamy lekki jakiś tam znaczek tutaj. Wow. Może chodźmy sobie inaczej. To jest jakiś... Eureka? Terminal. Królik. Zamknijcie oczy, moi drodzy. Ej, my chyba gramy jakimś typowym Dimitrem. Zobaczcie te półobroty. <laughs> Dimitr albo Anton. Chodźmy dalej. Wow, co tam jest? A nie, to u mnie coś się coś rozlewa. A, że się mrożę chyba. Tu mamy chyba przeskok do następnej lokacji. Dobrze, dziękuję bardzo. Na razie nie chcę tam przechodzić. Ale nie mamy innego wyboru. Jest nam coraz bardziej zimno, na to wychodzi. Także chyba pójdziemy się ogrzać. Fajnie wygląda krew. Ślady nasze są, czyli możemy tak jakby przeszukiwać te ślady. Możemy patrzeć, ale tych śladów moich już nie ma. Może już zasypał je śnieg, ale nie wiem, czy tu jest aż taka fizyka i tak dalej. A muszę to trzymać. Ja po prostu biorę sobie śnieg. Jak dla mnie strasznie tu jest dużo rzeczy do kraftowania i taki początkowy gracz po prostu nie wie, co z czym ma zrobić. Tak mi się wydaje. Rozpal ognisko, jest mi już lepiej. Nie wiem, czy tu jest cykl dnia i nocy. Zgasiłeś? Dobra. Spróbujmy wyjść tędy, bo tutaj też wiem, że są drzwi, a jednak nie ma drzwi. Tutaj są. Możemy wyjść tędy. 1927. Widzę, tutaj jest tak napisane. 1927. Eureka. Także jest super. Idźmy do następnej lokacji, zobaczymy, co tam jest, co ten nasz świat syberyjski będzie przedstawiał. Zobaczymy, co tam będzie, co nas czeka w tej nowej lokacji. To jest nasza postać, Stas Mosin. Aha, czyli my możemy sobie podróżować. Coś mi tu śmierdzi takim Falloutem.
Ale nie widzę, że tu jest jakaś... Aha, czyli ja tutaj dopiero wyszukuję tą lokację. Tutaj coś jest. Już mi się podoba, mogę eksplorować sobie teren. To mi się już zaczyna podobać, że szukamy tego terenu. Są jakieś nieodkryte miejsca i tak dalej. No i co to miejsce nam pokaże? Łyczek kawki, żebym się nie przestraszył za mocno. Dobra, były trzy. Oszukałem was. Scrap metal. Na razie będziemy zbierać wszystko. Mam nadzieję, że nasza postać dźwiga to wszystko. I że po prostu zbieramy zapasy, coś typu Minecraft. <laughs> Bo nie pamiętam jakiejś innej gry, że mogę sobie brać czegoś ile chcę. Nie mogę tego podnieść. Muszę na to po prostu najeżdżać. Fajnie to wygląda, fajnie to się przedstawia. Nie pamiętam, czy jest jeszcze jakaś taka gra podobna. Wydaje mi się, że Darkwood. I w nią też nie omieszkam sobie zagrać, bo wydaje się coś fajnie. Ale co to nasze miasto przedstawia? Wow, dobra, tutaj nic nie ma, wyjdźmy stąd. Znalazłem przycisk do wyłączania, wow, to w ogóle było fajne. Wiem, że tu się można tak skradać. Nie chcę ryzykować za mocno. Nie wiem, czy tu ktoś tu jest. Halo? Nie wiem, czy to dopiero... Nie wiem, czy mogę tak widzieć przez ściany, czy dopiero będę widział, jak tam spojrzę. Co to było? Shit. Tam coś chodzi. To jest na pewno... Gdzie ja jestem? Jezus Marian. Ja po prostu... Wow! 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 Na razie. Na razie. Na razie. Jak tu się zamyka te drzwi? Zamknij te drzwi! Wow, nie, ja stąd idę. O ja, tu jest jakaś sarna. Mam nadzieję, że ona mi nie zrobi krzywdy. Ratuj! Ratuj! Dimitr! Dobra, ona tam ucieka. O nie, pobiegłaś do niego, co robisz? <clears throat> Zobaczymy go w akcji. A ty teraz uciekłaś od niego? Dobra, spadamy stąd. Idziemy, bo nam jest troszkę zimno, poszukamy jakiejś innej lokacji. Ja tam na razie nie wchodzę. Cykam się. Nie mam żadnej broni, żeby tam wejść i z nim walczyć. Tu widzę, jakieś barykady są. Tak trochę dziwnie. Może wejdę od innej strony. Można przeszukać śmietnik? Czemu nie? Aha, ja się tam schowałem. Gra bardziej na chowanie się, aniżeli chyba na walkę. Nie wiem, Są locket, no to unlocket poproszę. Okej. Czemu ktoś się zablokował? Co tam jest? Ona mnie widzi i ona dość szybko biega. Ciekawe, czy mogę bić przez ten. Nie, nie mogę jej bić. Ona jest zamknięta w pokoju, także spoko. Powinniśmy dać radę. Chciałbym poszukać jakiejś siekierki czy coś w tym stylu. Ale nic takiego tu nie ma. Szukajmy dalej, bo tu może być nie jeden zombiak. Wow. To mnie trochę przeraża. Jest bardzo zimno. Dobra. Coś się tam dzieje. Czy inwentory? Jak tu się cokolwiek buduje? Building, ok. Fortyfikacje, misk. Wooden chest. Burżujka. Burżujka! Burżujka! <laughs> Wow, niezłe rzeczy tutaj są. Fortyfikacje, budynki. Fajne te budynki, duże. Ale wiecie co? Wydaje mi się, że nie chcę burżujki i tak dalej, tylko chciałbym po prostu sobie wybudować ognisko, którego nie ma. Ammo. Survival. Bandaże, campfire. Zbuduj. Zbudowaliśmy campfire. Nie wiem, czy je postawiliśmy w tym miejscu. Zaraz sobie zobaczymy. Dobra, musimy to postawić jakby, tylko... Pepesz, mam pepeszę. Wow, dobra, pepeszę mam, tylko mam starą siekierę i dlaczego mi tego od razu nie pokazywaliście? Gdzie jest ten ognisko? Campfire. Equip setup. Tu. Postawiłeś? Nie, no dlaczego nie postawiłeś? Dobra, już trochę bardziej ogarniam. Wow, super. Gdzie jest moja papesza? Ha, no tutaj oczywiście. Zaczynamy, proszę Państwa, jatkę z pepeszą. To mi się podoba, że mam od razu <laughs> broń. Zobaczymy, jak to tutaj działa. Nie wiem, czy rozsądne jest używanie tej broni, ale chcę po prostu zobaczyć, na co ją stać. Cześć.
Wiecie co? Zginęło. Strzelam sobie tak pojedynczo. Tu mogę przejść? Nie mogę. Burżujka mnie załatwiła na tacy, pepesza już w ogóle. Halo? Dobra, tu nikogo nie ma. Śmietnik. Flatfire, empty tin. Bierz wszystko, wszystko się przyda. Możemy sobie budować fortyfikacje. Mam nadzieję, że mnie się tutaj nie zaskoczy. Chce mi się pić chyba. Dobra, co my tu mamy? Nie zupę. Karabin. Wow, coraz lepiej, moi drodzy. Karabin i tak dalej. Budowanie na pewno tu jest super. Rat sausage. <laughs> Czemu nie? Zawsze chciałem spróbować szczura, a już kiełbaska szczura na pewno. Szukajmy dalej. A pójdziemy załatwić tego gościa, co tam łaził. Tu było gdzieś ognisko, ocieplijmy się. Przydałoby mi się coś lepszego. Czy mi się zdaje, że coraz bardziej się ciemno robi? Nie mam pojęcia. Tak trochę wygląda. Ale przecież było już od razu ciemno, teraz jest jeszcze ciemniej. Tu jest jakiś basen. Dobra, patrz tam, bo się coraz ciemniej robi. Tu jest szafa. Ammo. Dobra, wiecie co? Nie może wziąć więcej, czyli jednak jest to... Ups, sorki. Słyszę gdzieś jakiegoś typa. Co to jest? Jestem głodny. Wow, to jest coraz bliżej. Wyłącz to. Ale jest tu ciemno. Czemu nie mogę wyjść? Ja nie trafiam w drzwi, prawda? One w ciemności może grasują? Chyba tak. Mam nadzieję, że tu nie będą mnie teraz atakować. Jestem głodny i chce mi się pić. Także... Nie wiem, czy ja to ubrałem? Nie, ja tego nie ubrałem. Nawet zegarek mogę mieć. Małe radio. Mała latarka.
Stary toporek, nóż. Czy mogę mieć to i to? Tak, mogę mieć w razie czego, jeżeli coś mi nie przypasi. Co tu jeszcze mamy? Karabin. Będziemy używać, jak coś mi się z tamtym stanie, bo amunicja mi się skończy. Mamy tutaj infected meat. Nie wiem, czy mogę go usmażyć. Rat sausage. Zjedzmy. Co tu mamy? Świeży śnieg. Na pewno mógłbym go jakoś zrobić w wodzie. Mogę to połączyć? Nie. Food. Mogę zrobić jakieś jedzenie. Czy nie mogę? Na dole mamy czerwono, czyli to, co nie możemy zrobić na zielono. Moi drodzy, robi się coraz ciemniej. Ja nic nie widzę. Nie wiem, czy to jest dobry znak. Włączyłem latarkę. O, jest latarka. Będziemy sobie tak chodzić. Fajnie, że to jest tak pokazane. Ale jest bardzo ciemno. Słychać, jak gdzieś tam ktoś chodzi. Wow, to jest fajne. Ale się zaciąłem. Słyszę gdzieś tam kogoś, to jest takie straszne. O ja. Naprawdę polecam sobie zagrać w to, co tutaj się dzieje. Fajne są te cienie. Shit. To jest mój marny koniec. Albo i nie. Tu jest jakiś grubas. Wow. Oni mnie po prostu widzą. Czy mogę coś z nich wziąć? Mogę. Lol. Nie wiem, czy cokolwiek chcę z nich brać. Ich tu jest pełno. Po prostu sobie wychodzą. Jumper. Jumpera już mogliśmy zobaczyć w Left 4 Deadzie. A jestem podekscytowany. A to co to? Gaunt jakiś, nie wiem, co to znaczy i chyba nie chcę wiedzieć. Myślałem, że on się ruszył. Dobiłbym go w razie czego. Mamy rękę, mamy toporek. Giń. Ach, dobra, nieważne. Gdzie jest moja papesza? Ło! No amo, dobra. Teraz szybko bierzemy naszą drugą broń. W nocy, noc, proszę państwa, chyba trzeba przetrwać.
Bo ich tu jest za dużo. Gdzie jest ta druga broń? Jest, ale nie mam amunicji. Masz siekierę? Dużo życia mi zabrał. Uff, dobra. Można mieć dwie bronie. Pójdziemy do ognia. Nie trafił mnie. Wow. Gdzie jest ten toporek? Dobra, jest. Dobra, to nie ma sensu, mam złamaną kość. Oczywiście, jak zawsze, coś musiałem spartolić. Nie wyszło mi. Nie wiedziałem, że tutaj trzeba w nocy tak mocno uważać. Czy mógłbym sobie wytworzyć jakieś leki? Armor. Może w survival. Duży bandaż. Oczywiście nie mogę. Tak to bywa. Tu będzie mój marny koniec. Jeżeli wam się gra podobała, oczywiście Frozen State, tak się to nazywa. Bardzo polecam, wciąga, fajny klimat. Możemy sobie popatrzeć, co tutaj się dzieje. Moja rada jest taka, że uważajcie, jak najwięcej róbcie rano. O, tutaj nawet trzeba spać. Wieczorem zamykajcie drzwi na same spusty, barykadujcie się, bo one są właśnie tu i mnie nie widzi. Spadam stąd. Więc tak się prezentuje tak ten tytuł. Ja jestem siekierą i idę stąd. Dobra, tu są te... Kurczę, nic nie widać. To jest chyba ten, co z góry był. O ja, ten tam nie żyje, ja się skotłował. Te krzesła mnie denerwują. Jest wyjście. Widzę, że jest wyjście. Ale i tak za chwilę gdzieś tu zamarznę. O, tu jest pełno śladów. I w ten oto sposób się tutaj schowałem. Przetrwam całą noc. Tak mi się zdaje. Może mało pokazałem, ale jeżeli chcecie tego więcej, oczywiście możecie pisać. Można stworzyć z tego serię i tak dalej, ale to jest survival godny do naszej kolekcji w playliście. Do zobaczenia, więc polecam wam bardzo serdecznie. To tyle z mojej strony. Jeżeli wam się podobało, to możecie dać lajka za moją pracę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym wszystkim, to oczywiście możesz mnie subskrybować. Dziękuję za oglądanie i to tyle. Cześć.